Dzień dobry byczki, witam Was serdecznie. To jest czytanie dla Was na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczmy najpierw energie ogólne, jakie będą tam towarzyszyły w lipcu. Byk i lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Wypłynąć w morze. E, moje drogie byczki, widać, że energie w lipcu będą Wam sprzyjały, Waszym planom, Waszym zamierzeniom, bo wchodzicie w taki moment flow, gdzie wszystko Wam sprzyja, gdzie macie przyjemność z życia, gdzie idziecie z nurtem, gdzie macie powrót do źródła, gdzie zauważuje, zauważacie pasujące do siebie kawałki układanki i mm, widzicie obraz w całości. E, to jest taki naturalny tok wydarzeń, który będzie Was niósł na tej fali mm, obfitości, komfortu, bezpieczeństwa, tak? Mm. Jednym słowem też jesteście zaproszeni do tego, aby popłynąć na tej fali możliwości stworzonej przez idealne warunki w lipcu. E, więc pozwólcie, drogie byki, żeby zaufanie i wiara prowadziły Was naprzód, żebyście płynęli na tym swoim stateczku jak rzeką do morza, tak? <clears throat> Zobaczmy w takim razie, co będzie w centrum Waszego zainteresowania w lipcu. <clears throat> Rydwan. Podróż, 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 podróż. Rydwan. Dobrze, co w takim razie <clears throat> ma wpływ z przeszłości na tą sytuację? Paź mieczy. <clears throat> Co jest w podstawie tego czytania? Osiem mieczy. Do czego dążycie? Głupiec. Najbliższa przyszłość. Wow, sześć buław. Wasza energia. Siedem kielichów. Energia z zewnątrz, król mieczy, pierwsza połowa miesiąca, dziesięć buław, druga połowa miesiąca, królowa buław, wskazówka, rada, dziewięć mieczy. Czego absolutnie nie robić w tym miesiącu? <laughs> Cztery pentakle. Co Wam będzie sprzyjało? Diabeł. Co będzie trudne, co macie do przepracowania w tym miesiącu? As pentakli. Wynik. Siedem mieczy i sprawiedliwość. Dobra.
No dobrze, kochane moje. A, to jest tak, dobra. Już wszystko widzę. Łyczek kawy i lecimy. No kochani, podróże, podróże, podróże przede wszystkim. Mamy rydwan w centrum waszej uwagi. Dla niektórych są to wręcz fizyczne wyjazdy, podróże. No jest lato, więc być może niektóre byki będą po prostu podróżowały na urlopy, po to, żeby poznać jakieś nowe tereny, <clears throat> zainwestować właśnie w podróże. Dla innych jest to obszar waszej kariery zawodowej. No i tu jest duże skupienie na tym, aby coś ruszyło ku sukcesowi, ku obfitości, zwycięstwu, celebryctwu. No tym bardziej, że do najbliższej przyszłości właśnie przychodzi taka energia celebryty, gdzie jesteście w świetle reflektorów, gdzie jesteście uznani przez środowisko, w którym pracujecie, w którym no, macie jakieś czynności albo zawodowe, albo z powodu waszych zainteresowań. Do przeszłości odchodzi paź mieczy, który tutaj długo się przyglądał, doszkalał, douczał, interesował. Może szukał takich możliwości, w których mógłby się rozwinąć w tej, w tej swojej karierze zawodowej, albo szukał kierunków podróży. W głębokich uwarunkowaniach macie poczucie, że jesteście <laughs> w jakiś sposób unieruchomieni, że nie macie na coś wpływu, że życie, które wokół was się toczy, no, przemija, a wy jesteście w jakiejś izolacji. Dla niektórych to mogą być jakieś nawet wręcz choroby i przeziębienia, no takie momenty, kiedy świat was woła, a wy no niestety nie możecie ruszyć do przodu, bo coś was ogranicza. Dla innych są to po prostu wasze myśli, wasza klatka mentalna, w którą się wsadziliście i uważacie, że nic w danej sytuacji nie jesteście w stanie zrobić. Otóż możecie zrobić, bo wiedza na ten temat istnieje, tylko trzeba ją po prostu odszukać, odnaleźć, poświęcić na to czas i swoją aktywność. Co macie w głowie, co macie w sercu, do czego dążycie? Do nowej przygody, do nowych doznań, do nowych rozdań, do nowego rozdziału w waszym życiu. Marzycie o tym i głęboko w sercu pragniecie nowych doznań. To właśnie obiecuje głupiec, tak?
Wy jesteście w bardzo ładnej energii <clears throat> siedmiu kielichów, czyli trochę marzycielsko, trochę fantazjujecie, troszkę sobie wyobrażacie różne fajne rzeczy. Widzicie różne możliwości przed sobą, z których możecie skorzystać, zastanawiacie się, co Wam przyniesie większą satysfakcję, większą radość, większe zadowolenie. Więc tutaj jest taka rozleniwiona, fajna, lipcowa energia, marzeniowo-fantazjująca, tak? Z zewnątrz energie, które do Was nadchodzą, które mogą Wam pomóc albo przeszkodzić, są jakieś decyzje. Nadchodzi król mieczy, dla niektórych jest to wręcz osoba, która no, jest fachowcem w swojej dziedzinie, tak? Ma ogromną wiedzę i jej opinia ma bardzo duże znaczenie dla Was. Może ktoś czeka na taką opinię, ta opinia nadejdzie, przyniesie jakieś rozwiązania, które no, rozjaśnią Wam sytuację i określą, w którym kierunku dalej podążać. Dla innych jest to po prostu zapowiedź, że oto nadchodzi energia, gdzie, drogie byki, będziecie się kierować intelektem, umysłem, chłodną kalkulacją, rozpatrywaniem faktów, które macie przed sobą i na tej podstawie będziecie decydować, co dalej. Pierwsza połowa miesiąca dla Was jest troszeczkę męcząca. Troszkę jesteście tu zmęczeni, utrudzeni, fizycznie przede wszystkim zmęczeni. Może mieliście dużo obowiązków, może sami nałożyliście na siebie za dużo zobowiązań i stąd to, i stąd to zmęczenie. W drugiej połowie lipca natomiast macie przepiękną energię Królowej Buław, która jest inspirująca, seksowna, magiczna, powabna, która tryska energią, która jest witalna niebywale, która jest, ma ogromne poczucie własnej wartości, która wie, w którym kierunku zmierza i po co. Zaraża tą energią innych, ciągnie ich za sobą, tak? Inni ją podziwiają za, za to, kim jest i co sobą reprezentuje. Wskazówka, jaką macie, przestańcie się martwić, przestańcie tworzyć czarne scenariusze, przestańcie nakręcać te spirale czarnych myśli, które nie pozwalają wam spokojnie w nocy spać. To wy jesteście kreatorami swojej rzeczywistości i uważajcie na to, jakimi myślami karmicie swój umysł, tak? Bo oto ten umysł może spowodować, że stworzycie rzeczywistość, o której wcale nie marzycie. Uważajcie na swoje myśli, ograniczcie te lęki. Naprawdę nie ma powodu, żeby się tak nakręcać, bo widzę, co tutaj się dzieje przed wami. Naprawdę są piękne energie, które prowadzą was do radosnych chwil, do takich podniecających wręcz.
do dumy z siebie, do zadowolenia, więc niepotrzebnie wkładacie się w takie niskie energie. Co będzie dla Was trudne do przepracowania, żeby w coś zainwestować, żeby coś kupić, coś sprzedać, w jakiś sposób umiejscowić materię w takim miejscu, aby ona przyniosła w przyszłości dla Was jakieś korzyści. Może będziecie się bali zainwestować w coś, będziecie mieli z tym kłopot. Dopowiemy sobie za chwilę, czy to ma sens tego typu myśli, czy po prostu się mylicie i obawiacie się i wkładacie sobie właśnie te czarne <laughs> scenariusze do głowy. Mhm. Czego na pewno nie robić? No kochani, nie tkwić swojej energii. To jest wasza energia. Czterech pentakli, byk, który siedzi w miejscu, który ym, ściubi, oszczędza, nie wydaje, e, odkłada, liczy gdzieś tam pod poduszką, czy wszystko się zgadza. E, który jest dumny oczywiście z tego, że ma takie zasoby. Byk lubi być zabezpieczony finansowo. Tutaj macie ewidentnie prośbę o to, żeby to odpuścić i żeby jednak w coś zainwestować, tak? Macie kłopot z jakimś wydawaniem pieniędzy, inwestowaniem w coś, zakupowaniem czegoś. I tutaj jest duża, duża prośba, przestańcie się tak ograniczać, przestańcie sobie odmawiać pewnych rzeczy. Zacznijcie dostrzegać w pieniądzu i w materii, że ona musi płynąć, ona musi przychodzić i odchodzić. To jest jej naturalne prawo, to jest energia, to nie jest materia. I co będzie Wam na pewno sprzyjać? Energia diabła, czyli w coś ryzykujemy, czyli w coś inwestujemy, coś się angażujemy, całym sobą od A do Z, być albo nie być, to jest moje być albo nie być. Taka energia może Wam tutaj bardzo pomóc, tak? Dobrze. Co mamy na wyniku? Siedem mieczy i sprawiedliwość. Siedem mieczy i sprawiedliwość. Hmm. W pierwszym takim moim <laughs> intuicyjnym impulsie mam, żebyście nie mataczyli, nie oszukiwali, nie manipulowali faktami lub, lub innymi osobami wręcz, tak? Żebyście nie zabierali innym, bo to jest karta kradzieży, karta mataczenia, karta manipulacji, oszustwa. No i do tego macie sprawiedliwość. A to jest przypomnienie, że jeżeli tak postąpisz, to przyjdzie za to zapłacić. Sprawiedliwość się upomni o to, co próbujesz yy, skręcić, tak, drogi byku. Dobra, ale sprawdźmy, czy w tym szerszym czytaniu nam się potwierdzi tego typu interpretacja. Właśnie sobie sprawdźmy najpierw te siedem mieczy. Co one tutaj są na wyniku, co one dla Was oznaczają? Coś w domu. No właśnie. Albo chodzi o nieruchomość, albo o Waszą rodzinę i tutaj coś, czegoś nie mówicie do końca. Coś nie jest wyrażane od początku uczciwie i szczerze. To należałoby uleczyć, to należałoby uzdrowić, bo w tym wszystkim tkwi właśnie ten twój zastój, te, to, że się boisz ruszyć do przodu, to, że się boisz, no i sprawiedliwość, bo sprawiedliwość, kochani. No ciekawa jestem. Co tu zrobić, żeby właściwie ocenić, osądzić jakąś sytuację? Brak komunikacji i brak szczerości i uczciwości w, w powiązaniu z twoją rodziną, ze starszyzną lub z dziećmi lub z młodszymi wymaga jakiegoś uleczenia. To, że tego nie mówisz, że coś ukrywasz, powoduje tylko twój dyskomfort i to należałoby wyczyścić, tak? Bo tutaj mamy, mamy tą sprawiedliwość, która domaga się uczciwego rozpatrzenia tej sprawy. Koniec. Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ja, ja, ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, ale wy będziecie wiedziały, drogie byki, o co chodzi. Dobra, sprawdźmy teraz, yy, dlaczego nie yy, inwestować w energię czterech pentakli, czyli dlaczego się nie ograniczać, nie ściubić. No właśnie, pora wytyczyć sobie jakieś nowe cele, nowe drogi do sukcesu, do yy, dalszej podróży. No i trzeba się odważyć, zrobić pierwszy krok, zainwestować. Tu macie tego asa monet, z którym tutaj będziecie mieć problem, ja w jaki sposób go zainwestować, jak to zrobić, żeby, czy w ogóle inwestować. Tutaj macie zapewnienie, że to, przed czym się opieracie, przyniesie naprawdę wymierny sukces, ale za jakiś czas. Wy go dzisiaj nie widzicie, wy nawet nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić, ale rycerz Pentakli jest jedynym rycerzem, który do, dociera do celu ze wszystkich rycerzy, którzy są w, w kartach tarota, tak? On jest y, spokojny, on jest, bardzo ma taką byczą energię, bo on idzie powolutku, krok za krokiem, usuwa sobie wszelkie przeszkody, je tego słonia ka- na kawałki, tak? Aż w końcu go zje całego. Y, taka jest jego metoda i ona działa i on w ten sposób dotrze do celu za jakiś czas.
Co macie tutaj w tym diable? Dlaczego macie się mu sprzeniewierzyć? Macie zaryzykować w jakieś działanie, macie zaryzykować w jakąś działalność, macie zaryzykować, bo to was poniesie do przodu, to wam po, poszerzy horyzonty, to wam pokaże, że możecie więcej, że możecie lepiej, że możecie być bardziej skuteczni, bardziej widoczni. Macie wykrzesać z siebie tą energię właśnie diabelską, czyli takiego, to jest moje być albo nie być. Tak macie sobie to wytłumaczyć, tak? Co ten paź mieczy tutaj w przeszłości obserwował? Zajmował się przeszłością, smutkami, przyglądał się, śledził to, co mu nie wyszło, to, co się nie sprawdziło, co było jego marzeniem, a jednak nie wypaliło. Mm, dobra. Rydwan wiedzie cię do szczęścia rodzinnego. Podróż z ukochanym, podróż z osobą, która jest ci bliska. Jeżeli podróż. Też sprawy mogą mieć taki nagły obrót, przyspieszenie właśnie w celu, żeby spełnić wasze marzenia. Marzenia twoje i twojego partnera, marzenia twojej rodziny. Żebyś ty spełniła swoje marzenia o rodzinie, żebyś była spełniona, zadowolona, usatysfakcjonowana. Dlaczego tutaj masz te ograniczenia w podświadomości? No jej, osiem mieczy, bo osiem mieczy. No nie chcą karty mówić. Jesteś po prostu, byczku, uparty. Mhm. Ten brak ruchu, ten brak, to wkładanie siebie na siłę w takie zniewolenie i w to, że, że nie jesteś w stanie czegoś zrobić albo nie jesteś w stanie absolutnie rozwiązać danej sytuacji, to jest tylko w twojej głowie. I to jest twoj, twoja blokada, którą musisz puścić, musisz to zmienić, bo to ci nie pozwala wypłynąć w morze, to ci nie pozwala poczuć tego flow. Jak zaryzykujesz, odpuścisz te ograniczenia, zobaczysz, że świat tylko czekał na twoją decyzję, tylko czekał na twój pierwszy krok, na twoją inicjację w daną sytuację i wtedy zobaczysz, co to znaczy płynąć rzeką do morza, co to znaczy być we flow, co to znaczy być w zgodzie z nurtem, który cię niesie lekko i bez wysiłku, tak? No okej. Dobrze, zobaczmy jeszcze sobie te siedem kielichów. Czyli ty, co ty tu wybierasz, o czym marzysz, o czym fantazjujesz? Coś chcesz doprowadzić do końca, coś, coś już bliziutko jest bardzo, bardzo. Myślisz, jakie sposoby wybrać, żeby właśnie być w harmonii, w balansie, w energii równowagi, dawania i brania. Energia z zewnątrz.
Koło fortuny niesie ci jakieś decyzje, które musisz podjąć z pozycji logiki. Coś, co wcześniej obserwowałeś wnikliwie i co było być może twoim udziałem jako porażką. Teraz możesz, możesz to przekuć w sukces, absolutnie. Wybierzesz mądrze, wybierzesz właściwie. Być może to będzie jakaś, wiecie co, jakaś praca może <laughs> na dwóch etatach, którą będziecie prowadzić dwutorowo, tak? I jeżeli się obawiacie, że sobie nie poradzicie albo sobie nie dacie rady, to absolutnie sobie dacie radę i to będzie naprawdę wasz ogromny sukces, widoczny i uszanowany przez społeczność, z którą będziecie, w której będziecie działać. <clears throat> Czym się tutaj masz nie martwić? Masz się nie martwić przede wszystkim jakimiś trzecimi osobami. Być może jesteś zazdrosny, drogi byku, o jakieś osoby, które uważasz, że są osobami trzecimi w związku. Eee, tutaj będą wyjaśnienia, tu będzie prawda, tu będzie załatwienie tej sprawy raz, a do końca uczciwie. Być może to jest to, co ktoś okrada cię z, właśnie w twoim własnym domu, w twojej własnej rodzinie, tak? Może też to być to, czym ty się martwisz, że to są jakieś osoby trzecie, które wkraczają w twoje terytorium, w twój, w twój dom, w twoją rodzinę, w twój związek. Ale to się wyjaśni. To się wyjaśni bardzo szybko i bardzo krótko i, i treściwie i znajdzie swoje rozwiązanie takie, które cię usatysfakcjonuje, które da ci powietrze, które pozwoli ci po prostu czerpać radość z dnia teraźniejszego i żeby czerpać garściami z tego życia, tak? No dobra. Zobaczmy w takim razie, co tutaj macie jeszcze w jakichś dodatkowych przekazach. Mhm. No uważaj na siebie, bo jacyś wrogowie tu działają na twoją niekorzyść. Masz na pewno jakieś, jakieś osoby za plecami, które no coś knują. I to są osoby, które są bardzo aroganckie i robią dużo, dużo hałasu wokół siebie. Są trochę przemo- takie przemocowe, wskakują ci po prostu na siłę w twoją teraźniejszość, w twoją, w twoje położenie. No i plotki, plotki. Ktoś tutaj plotkuje o tobie, o twoich sekretach, być może ktoś z twoich przyjaciół, kto po prostu próbuje zdestabilizować też twoją, twoją enklawę rodzinną, tak?
No i właśnie, zainwestuj w, materialne, w materialne dobra lub we wzrost duchowy. Ewidentnie o to jesteś proszony. No kto, kogoś masz tutaj za plecami, kto ci niezbyt dobrze życzy. Mm. Ale nie wyolbrzymiaj tego. Nie wyolbrzymiaj tego i nie dramatyzuj na ten temat, bo to znajdzie swoje wyjaśnienia. To załatwisz raz konkretnie i, i bez bólu, <clears throat> ale po prostu pójdziesz za ciosem tak, jak uważasz, że powinno być i tyle. Zobaczmy, co tutaj twoi jeszcze przodkowie mają ci do powiedzenia na temat tego lipca. Do czego cię namawiają, przed czym ostrzegają, czemu kibicują. Jeleń, ufaj i odnoś sukcesy. Nie daj się zakrakać, zagdakać, zapapuzić <laughs> osobom, które ci zazdroszczą, które próbują zepsuć tą radość z tego, co tworzysz, z tego, gdzie jesteś, z kim jesteś. Ufaj, że masz osobę przy sobie bardzo właściwą, bardzo uczciwą. Odnoś sukcesy, pracuj jak do tej pory. Zobaczmy jeszcze, co tutaj w tym jeleniu mamy dodatkowe jakieś może przesłania, które trzeba by było, <clears throat> o których trzeba by było wiedzieć. <clears throat> Uff. Ożyw się i odnieś sukces. Stój we własnym świetle i chwale. Proszę bardzo. Coś niesamowitego. Proszę zobaczyć te dwie karty, tak? Stój we własnym świetle i chwale z gracją i majestatem i nie oddawaj nikomu tego, co ci się należy. Z pracy, jaką wykonałeś, drogi byku, ufaj wszystkiemu, co masz do zaoferowania, ufaj swoim darom, swojej sile i swojej mocy i w pełni to wykorzystaj, tak? Urodziłeś się, by być w tym miejscu, by świecić swoim światłem, by przewodzić. Energia tego jelenia pozwoli ci poczuć się bezpiecznie, ponieważ jego poroże utrzymuje z dala wszystko, co mogłoby ingerować w twoją inteligencję i obecność. Widać, że masz tutaj za plecami osoby, które bardzo, bardzo chętnie by ci zepsuły tą przyjemność, więc nie daj sobie tego odebrać, po prostu. Wznieś się na wyższy poziom, wznieś się ponad te plotki, wznieś się ponad te niskie pobudki, które to towarzystwo się dokarmia nawzajem. Nie zwracaj na to uwagi, skup się na swoim zadaniu, skup się na tym, co masz do zrobienia i idź za ciosem po prostu, jak byk Fernando na czerwoną płachtę. <laughs> To wszystko dla Was, kochani. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Życzę wspaniałych doznań w tym lipcu, wspaniałej walki, wspaniałych zwycięstw. Do zobaczenia w następnym czytaniu. Pa, pa.